Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku jednemu z was dam fajnego gifcika, zobaczycie reakcję na ten prezent. No i oczywiście otworzymy sobie dwa rapboxy i zobaczcie, co mi wypadło. Wczoraj nie było odcinka, bo wczoraj mieliśmy live'a, a to, co się działo na tym live'ie, to słuchajcie, no w sumie pokażę wam teraz. To te dwie rzeczy biorę, ale rapy boxa po prostu ci ten wydropię. Dobra. Kurde, robimy to. Zrobiliśmy w sumie taki opening, to zrobiliśmy nie byle jaki opening, bo to był opening rapy boxa. I słuchajcie, tak się składa, że tutaj mam w ekwipunku drugiego rapy boxa, ale co wyleciało mi z pierwszego, to możecie zobaczyć już teraz. Dobra, robimy to. Otwieramy rapy boxa. 3, 4. Nożyce Supermana! Uuu. Dobra, i jak widzieliście, to wyleciał mi bardzo dobry loot. Oczywiście oddałem to mojemu widzowi. I słuchajcie, lecimy teraz z drugim lucikiem. Ale najpierw jeszcze wam powiem, nie wiem, czy pamiętacie, jak w ostatnim odcinku na rynku wystawialiśmy sobie rzeczy. To słuchajcie, mam około 7000, gdzie wcześniej miałem chyba 4000 albo 5000. I tak, słuchajcie, ktoś odkupił ode mnie fragmenty kosmosu, więc jestem teraz w sumie na plus. W dzisiejszym odcinku ulepszymy się, przygotuję sety dla was i pamiętajcie, żeby wbijać na live, bo na live'ach będę wam rozdawać te rzeczy. Ale najpierw zróbmy opening Rapboxa. W tym momencie możesz w komentarzu pisać, co mi wyleci. Ja jeszcze wam szybciutko pokażę dropik. Dropik jest naprawdę, naprawdę, no mocarny, mocarny jest drop. Szczególnie tutaj te rzeczy Batmana, słuchajcie. Rzeczy Batmana bardzo, bardzo są gicik. Dobra, ja słuchajcie, teraz bez zbędnego przedłużania zaczynam już otwierać. 3, 2, 1. Buty Batmana. Nie, efeczki na czacie mi piszą. O nie, kurde. Ogólnie, jak macie, słuchajcie, jakieś skrzynki, które mógłbym wam otworzyć, to piszcie w komentarzach. To właśnie teraz Rapbox jest od mojego widza, więc tutaj oddaję mu oczywiście itemek. Proszę cię bardzo, byku, i baw się dobrze <laughs> ze swoim itemkiem. Mogło być lepiej. A ja, słuchajcie, wam jeszcze powiem, jak to u mnie stoi przy secie, bo ja, słuchajcie, mam napieraka głowę, mam napiersik Kubira i tutaj mam spodnie Mikolsa, więc słuchajcie, naprawdę sporo się zmieniło. Dużo, teraz dużo już latam na strefę PvP, już to nie jest dla mnie jakimś takim problemem w moim Enderchestie, natomiast posiadam też dużo fajerwerek, tak? I mam tutaj sporo kilofów. I chciałbym wam po tym filmie dać, słuchajcie, kilof. I chciałbym wam dać kilof na pieraka. Posiadam dwa. Miecz na pieraka chciałbym wam dać.
Więc mam nadzieję, że w tym filmie uda nam się właśnie dużo też ogarnąć rzeczy i chciałem wam zrobić właśnie taki giveaway na fajne itemki. Dobra, słuchajcie, moim celem na dzisiejszy odcinek jest głównie wzmocnianie się i tak, chciałbym dobić tutaj, słuchajcie, napierśnik Kubira, znaczy napierśnik Kubira mam, ale chciałbym rzeczy kubirowe sobie już bardziej pogarniać. Fajnie było, jakbyśmy też Mikolsa ogarnęli, bo czekajcie, jaka jest różnica pomiędzy Mikolsem a Kubirem? No właśnie jeden stopień, więc jakby ten jeden stopień właśnie ogarnąć sobie, no będzie w sumie troszkę ciężko, ale sprawdźmy, jak tam w sklepie jest, bo w sklepie, słuchajcie, za czas. W sklepie za czas możemy też zakupić. Jeżeli dobije 20 dni, to rapy boxa otwieramy, więc na razie dobijamy te 20 dni. I w sumie, słuchajcie, za 10 godzin, które swoją drogą za godzinkę będziemy mieć, możemy kupić ten słoneczny pył. Tylko zastanawiam się nad galaktyczną skrzynią lub gwiezdną skrzynią. Możecie dać mi znać w komentarzu teraz, którą kupić skrzynkę, czy galaktyczną, czy gwiezdną. Dobra, teraz idziemy sobie do sklepu i ogarniamy sobie lepsze rzeczy. Tylko teraz tak, kupujemy skupu, kliknij lewym, dobra, prawym i dobra, ile my chcemy tego kupić? Chcemy, kurczę, chcemy w sumie sobie kupić 32, tylko ile nas to będzie kosztować? Kwota za jeden, za 1000 zł, za 1000 zł 17 aż. Dobra, potwierdzamy zakup, kupujemy, no nie ma nic innego do robienia, jak po prostu zakupywanie. Teraz tak, głowę Busha mamy, napierśnik Kubira. Dobra, jeszcze buty na pieraka. Te buty na pieraka w sumie trzeba będzie sobie podlepszyć bardziej. Dobra, tylko buty na pieraka trzeba naprawić. Dobra, to naprawimy sobie nasze buty na pieraczka. Dobra, mamy, jest git. Jesteśmy aktualnie przy stanie butów Busha najniżej. I teraz lecimy sobie po Kubira, tylko tak, do Kubira już nam będzie troszkę ciężej, bo do Kubira nam będzie potrzebne 16 tego, 16, o kurde. Do Kubira nam troszkę będzie tego potrzebne, więc musimy wykupić stack. Wykupmy sobie staczek po prostu, stack za 4000. No dobra, no będzie trzeba po prostu poświęcić tyle. To lecimy sobie ogarnąć i w sumie co, nic nie ogarniemy dalej? Ej, dobra. Kurczę, wykosztowałem się mocno, ale przynajmniej jesteśmy sporo ulepszeni, nie? Jesteśmy teraz na poziomie bardziej Kubira i lecimy pod Mikolsa. Więc nawet gicik. Ja teraz, słuchajcie, pójdę kopać, bo chciałbym zarobić trochę hajsu. Nie wiem, czy to odda rynek wystaw, jakbym wystawił za 1000. No dobra, wystawimy sobie za 1000 na pierśnik Busha, zobaczymy, czy ktoś w ogóle ode mnie go skupi. Na pewno, kurde, jakbym rozdał komuś, rozdał. Czekajcie, rozdamy to komuś, nie?
Siema, Smendor.
Siemanu.
Jesteś, słuchaj, na BoxPvP?
Jestem.
O, dobra, to mam dla ciebie prezent, chodź. Jaki masz set? Jaki masz obecnie set?
Pół Frodo, pół Golluma.
Aha, dobra. Widzowie, ogólnie postanowiłem, że mojemu tutaj widzowi dobremu damy cały napierśnik Gandalfa. Dowiedziałem się właśnie w tym momencie od niego, że on posiada, słuchajcie, secik chyba Frodo. To jest chyba bodajże ósemka, to ja mu dziesiąteczkę dam, poziom 10, więc będzie na pewno ucieszony. I takie prezenty możecie też ode mnie otrzymywać na moich live'ach, więc polecam subskrybować kanał. Gdzie ty mi żeś się zgubił? Na trójce jesteś? O, jesteś! Siema. Elo, elo, ej. Siema, dobra, słuchaj, ogólnie przyjmij wymianę. Mam dla ciebie takie itemy, z racji tego, że ci obiecałem dać, trzymaj. Zobacz sobie, co to masz.
Ale skąd?
Lepsze są od twoich obecnych?
O wiele.
No, więc proszę cię bardzo. A, jeszcze zapomniałem ci jednej rzeczy dać. Poczekaj, da się anulować? O, da się anulować, trzymaj.
Przepraszam.
Jeszcze to ci zapomniałem dać.
Co? Zobaczę, dzięki. Szkoda, że nie ma kilofa, bo mam do dupy żołnierza.
Nie no, kilofa chyba nie, bo i tak tu kopać tym kilofem nie możesz.
No, ale to teraz to na pewno nie będę tu kopał.
No, więc widzowie, w sumie w tym odcinku byłoby to na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczki w górę, bo co teraz dam próg wam może 20 like, więc jeżeli wbijecie 20 like, to jutro o 15 będzie kolejny film.